Witam wszystkich. Jeżeli są jakieś osoby, to proszę wchodzić na live'a. Zapraszam wszystkich. Dobry wieczór, dobry wieczór. Przeczytałem twoją, Agacia, informację na temat języka migowego. Czy naprawdę byś była chętna? No dobrze, jeżeli będzie więcej osób, nie ma sprawy. Tylko ja się jeszcze teraz zastanawiam, bo to bym musiał zobaczyć, jak wy to robicie, żeby wy wiecie.
A jak się zapoznasz z językiem migowym, będzie ci później łatwiej. W sumie to jest większość liter, Agacia, większość liter to się pisze tak w powietrzu. Powiem ci jedną historię. Kiedyś szedłem przez miasto i tu koło mnie, jak widziałaś ten, co pokazywałem ten targ, no nie? No, to tam właśnie na rogu facet był głuchoniemy, no nie? No i trzeba było z nim na migi rozmawiać. Kiedyś się uczyłem języka migowego w szkole ponadpodstawowej, w średniej i dlatego. Jeżeli by na przykład była grupa 10-osobowa, to by można było na Skype'ie zrobić. Bym wam wszystko opowiadał, jak to wygląda. Bo ja muszę po prostu zobaczyć, wiecie, wiesz, Agacia, będę musiał zobaczyć, jak wy to robicie. Nie za szybko i nie za wolno.
Nie, nie byłem w wojsku. Wiesz, nieraz trzeba będzie na przykład pracować na poczcie i przychodzą takie osoby głuchonieme i trzeba się z nimi dogadać. Jakbyśmy tak znaleźli jeszcze 9 osób, to nie ma sprawy. Wiesz co, oczywiście ja się z tobą zgadzam, że można im napisać, ale nie wszyscy na przykład umią pisać i mówić. Cześć, Blanka, ciao. Cincino. Cincio. Blania, a ty jesteś chętna?
Agnieszka, to nie jest tak, że... Agnieszka. Agacia, to nie jest tak, że wiesz, że można pisać, bo napisać to nie jest sztuka, tylko czy on będzie umiał to przeczytać. Bo powiem ci, na czym rzecz polega. Ci, co mają aparaty jeszcze słuchowe, to jeszcze coś nie coś umią pisać. A ci, co nie noszą, już dłuższy czas nie noszą, to to oni ani w ząb, ani pisać, ani ten mówić. Już na ten temat się wypowiadałem. Słuchaj, Agacie, to są tacy sami ludzie jak my. Jakbyśmy my potrzebowali pomocy za granicą, to też by ktoś nas na pewno przyjął. Anglicy, czy nie wiem, czy ten. To są tacy sami ludzie. Przypominam ci, że jeszcze się wojna nie skończyła. Są bardzo mili ludzie, którzy pracują. O, cześć Piotrek. Piotruś, co myślisz o języku migowym?
Słuchaj, no tacy sami są Polacy, wiesz. To jest wszystko dla nich nowe. Tak jakbyś na przykład ty pojechała do Niemiec czy do Anglii i tam też by dla ciebie byłoby wszystko nowe. Oni są w tej chwili, no w tej chwili, no w trakcie, wiesz, w trakcie wojny oni byli pogubieni. Co poradzisz na to? Każdego trzeba było prowadzić za rączkę jak małe dziecko. Są ludzie i ludziska. Mówisz z autyzmem, tak? Powiem ci, że się faktycznie ludzie się z nich śmieją, ale to są bardzo mądrzy ludzie. I trzeba być też przy nich ostrożny. Po pierwsze, są bardzo... Nie, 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 nie. Wydaje ci się. Wydaje ci się. Agacia, powiem ci szczerze, że ci się to ci się wydaje, może tak z początku to się wydaje, ale po dłuższym okresie leczenia z psychologami i tak dalej, i tak dalej, to oni naprawdę potrafią ci takie zadać pytanie, że włosy ci dęba stają. Tak, oczywiście. Ja miałem właśnie z tymi ludźmi styczność.
No tak, to się akurat z tobą, Piotrek, zgodzę. Bo chodziłem do szkoły opiekun, czekaj, nie opiekun, tylko no właśnie, który pracuje z takimi ludźmi. Nie opiekun medyczny, co mi ten opiekun medyczny siedzi w głowie. Czekajcie, niech sobie przypomnę. A, terapeuta zajęciowy, o. Ludzie z autyzmem są mądrzejsi od niejednego z nas, tylko mają swoje wady i w danych dziedzinach są mega wrażliwi, uczuciowi i częściowo to nie ludzie rozpoznać tych ludzi na ulicy. Tak, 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 tak. Hej, hej, Bartuś. Poznajcie mojego syna, Bartka, jest tutaj. Cześć, syneczku, jak tam w szkole? No, Emcia, Emcia, cześć, cześć, witaj, dobry wieczór. Albo dzień dobry. No, dzień dobry jeszcze, bo to... No tak, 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 to właśnie trzeba właśnie na to zwrócić uwagę, bo mają też odruchy takie nietypowe. Dzięki, Bartek, żeś mi przypomniał.
No na przykład, wiesz, niechcąco cię uderzy w twarz. Ja mam teraz do wszystkich takie pytanie, bo z Agacją już na ten temat rozmawiałem. Czy by byli chętni, więcej chętnych na taki mini kurs języka migowego? Tak, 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 to właśnie on. Ale proszę się z niego nie śmiać, bo to jest naprawdę porządny chłopak. Ja go tak kocham, że szok. No to już mamy dwie osoby, dobra, dwie osoby. Blanka Cincio też? Możesz mi uwierzyć albo nie, ale w tym zawodzie, tak jak ty mówisz, Piotrek, w tym zawodzie to ci się język migowy przyda. Bo są też osoby takie z autyzmem i po prostu są osoby głuchonieme. Tak? No to mamy trzy osoby. Tak, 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 tak. Dobrze, Piotrek, dobrze Gal Anonim mówi tutaj, to prawda jest. Po prostu oni nie są tak wytrwali w tym, co robią. Oni się zaraz denerwują. Jak coś im nie idzie, to zaraz się denerwują.
No ja tak mówiłem, ja tego się nie wypieram, tylko powiedziałem, że ta informacja pochodzi z tego. Z YouTube'a.
Jacku, słuchaj, ty nie masz mikrofonu na live'ie?
Mam mikrofon, tylko właśnie Bartek mi powiedział, że nie ma mikrofonu.
No bo w ogóle cię nie słychać. No bo słyszysz, bo widać, jak ruszasz ustami, a w ogóle cię nie słychać.
Aha, a teraz?
Na live'ie, no już patrzę, poczekaj.
Jak mnie słychać?
Moi kochani.
Patrzę już live'a, sekunda.
Jak cię...
Ogółem na rozmowie słychać ci bardzo dobrze, a na live'ie, poczekaj, mów coś.
No, jak mnie słychać, panowie i panie, drogie panie, kocham was najszczęściej.
No na live'ie ja cię nie słyszę.
To nie wiem. To nie wiem, to coś musisz ty mieć, Igor.
Bartek!
A słuchaj, a ty Igor, wejdź na live'a i zobacz, czy u ciebie słychać.
Nie, bo teraz Madzia na Facebooku jest jak coś, kochani.
Aha, dobra.
Słychać chyba wszystko już.
Tak?
Poczekaj, się rozłączę.
Czekajcie, Piotrek, powiedz mi, słychać mnie?
Tak. Słychać.
Aha, dobra. Bo Piotruś jest tu 1988.
Wiem, ale cię nie było słychać przez pewien czas, o to chodzi.
Aha, to może coś wiesz, z mikrofonem było nie tak.
No być może i ta Agacia też pisała, że było słabo wcześniej, ale już się naprawiło. Chyba jak ruszyłeś mikrofonem, po prostu zastojałem taki, wiesz, o co chodzi.
Mało.
Bo mogło coś nie
No.
Tak.
połączyć.
Dobra.
Ale już jest dobrze. No dobra, no.
Dobra, no to na live się spotykamy.
Ale patrz, już mnie nie słucha nikt. Nikt mnie nie słucha.
A co mówiłeś? No nie słyszeliśmy, przekrzykiwaliśmy cię.
Łączy się Iwona Madzia.
Aha.
O, dzwonić będą znowu, oh my god.
No loguj się, loguj się.
No, cześć, słuchaj Jacek, cześć, idę na live'a.
No dobra, hej. No teraz powiedzcie mi, jak mnie słychać. Czekajcie, ja odłączę teraz, teraz mówię przez mikrofon. No nie.